To siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek z TierMakera i zanim przejdziemy do odcinka, to tym razem wstępniak z kawą. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to sobie obczajcie odcinek vloga, <clears throat> gdzie ogłaszałem wam krótkie info, małe info dla drogich widzów, coś takiego, ogłoszenie. To tam było, że dostałem o tej kawie, którą właśnie teraz robię. Jest to taka fajna, smakowa kawa i uwaga, to jest recenzja. Bo próbowałem sobie zrobić, bo to jest taka, wiecie, nierozpuszczalna, a sypana tak zwana. I powiem wam szczerze, bałem się, że jak zrobię ją w ekspresie, to nie będzie, to straci ten smak, ten aromat. Powiem wam, jest git. Jest naprawdę spoko. Siema, z tej strony Piwlisu. Jezus. Siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek z TierMakera, jak widać. Jak zwykle ze mną jest Syf. Przepraszam, naprawdę. Siema, z tej strony Lisu, to jest kolejny odcinek z TierMakera i dzisiaj będziemy... Dzisiaj zrobimy TierMaker ciast. E, więc tak, dzisiaj TierMaker e, ciast, czy... Co to jest? Ja tego nie widzę, co to jest. Um. Hmm. A, o, okej. Okay. E, mogę to jakoś powiększyć? Drukuj. <laughs> Zobaczmy. Wydrukuję sobie ciasto. What? Nie, jakby nie... A idź, dobra. Nie wiem, never had. Apple cake. Apple cake to jest jabłecznik. Zależy jaki. Tak na ogół jabłeczników nie lu... Jabłeczników nie lubię za bardzo, ale zależy właśnie Zależy właśnie jaki to jest jabłecznik. Czy to jest taki, o którym ja myślę w tej chwili, czy to jest taki inny. Znaczy powiedzmy... Nie będę się tym bawił. Znaczy powiedzmy, że to będzie taki... No, że to będzie taki jabłecznik... Um, to będzie takie C? Basbousa. Może ja będę... Basbousa. Będę wam przy okazji mówił, y, będę wam wyjaśniał, tłumaczył, y, czym są te jakże ciasta, także będziecie mieli jeszcze tak dodatkową taką ciekawostkę. <laughs> Także tak. Y, pochodzenie Egipt i Imperium Osmańskie. What? Dobra, to jest y, słodkie, nasączone syropem ciasto.
Z kaszy mannej. Okej, coś mi to mówi. Pokojarzone z kruchonką egipską, popularne także w całym regionie. Ciasto z kaszy manny piecze się na blaszce, następnie słodzi się wodą z kwiatu pomarańczy. Co jest? Wodą różaną lub syropem cukrowym i zazwyczaj kroi się w romby lub kwadraty. Kiedyś chyba coś podobnego jadłem. Szczególnie to mi się kojarzy. Yy, no. Tak, jadłem coś podobnego. Ej, ale nie wiedziałem, że to jest ten, że to jest... To jest co? Że to jest kasza gry... Kasza manna. No i to jest takie... Dałbym na B. Pasque... Co? Ba... Basque... Boże, jak to jest ciula to podpisane. Basque... Cheesecake? Czekaj, czy to jest sernik po prostu? To jest po prostu sernik. Okej, no to niech będzie. Ja, jako że to jest sernik, to tra- od razu trafia na S tier. Yy, błogosławieństwo. Tak nazwijmy ten S tier. Następnie Black coś tam cake. Dajmy na A, bo wygląda dobrze. Blackout cake. Co to jest blackout cake? Black out cake. Wygląda ciekawie. Przypomina mi w sumie kopiec Kreta, ale to nie jest kopiec Kreta, bo kopiec Kreta ma jeszcze banany. Co jest? Dobra, ale na sam widok mi, tak powiem, leci ślinka, więc dałbym go na takie A. Bo... Co to jest? Bundit cake. Czemu mi to nie działa? O. E, a to jest babka po prostu. No to właśnie coś tak czułem. Babka, ciasto upieczone w formie okrągłej, no. Babka jest takim... E, E? No, dałbym na B. Butter cake. Czekaj, butter cake to jest chyba drożdżówka, nie? Ciasto maślane, a. No to butter cake dałbym na błogosławieństwo, bo to po prostu, nie wiem, ja lubię. <laughs> Co to jest? Nie wiem, ale wygląda tak... Mm. Carrot cake. Ciasto marchewkowe, to też jest błogosławieństwo. Tego nie widzę, ale to też wygląda jak... Wygląda jak takie typowe, wiecie, ciasto, wiecie, jakieś orzechy, jakieś coś. Nie wiem, czy kojarzycie? Jest takie ciasto o nazwie krówka kukułka. Moment. Nie kru... Nie krótka kurtka, tylko kryówka. Kukułka. Kuźwa mać. No, no. No i zgadnijcie, co mi wyszło.
Jakby tak, to też są moje, jedne z moich ulubionych lodów, ale... Ale nie o to chodzi. Przepraszam. O, to, to, to jest... Mua, to jest rarytas, to jest niebo w gębie dosłownie. I to mi się kojarzy z tym właśnie ciastem. Więc dlatego tam go dałem. Cake, to jest sernik dosłownie, więc daję go na błogosławieństwo. Co to jest? I f f on cake. Moment. I f f on cake. To też wygląda jak jakaś babka. Wygląda... <gasps> Ciasto cytrynowe! Boże, błogosławieństwo. Naprawdę. Yy... Chocolate... A lava. Chocolate lava cake. Czym to się kurna różni? O, to jest takie, że to się tak rozpuszcza. Okej. Takiego czegoś jeszcze nigdy nie jadłem. Przyznam wam się szczerze. Nigdy, przenigdy nie jadłem czegoś takiego, ale wygląda... Wygląda obiecująco. Więc na razie daję to na Never Had. A to wygląda smacznie. Chocolate cake. A. Y, coconut cake. Ciasto... <clears throat> Ciasto... Mm, nie kukurydziane, Boże święty. Yy, kokosowe. Właśnie. Tego słowa szukałem. Kokosowe. Kokosowe dałbym na A. W sumie <gasps> coffee cake. Błogosławieństwo. Wszystko związane. Dobrze wiecie, jeśli mnie znacie, jeśli mnie oglądacie, albo po prostu znacie najlepiej, to powinniście doskonale wiedzieć, że wszystko, co związane z kawusią, to jest błogosławieństwo i to jest w ogóle... To jest w ogóle lag. To jest w ogóle raj, rarytas i mua, takonie. No. Mm, co my tu mamy? Cookie cake. Cookie cake to jest takie... No jest okej. Może tak. Mm. Bo żeby było bardziej wiadomo, bardzo dobre, sma y, smaczne. Je, jest okej. Tak w miarę. Slash zależy.
A tego na razie ten, to nie wiem, mogę to jakoś usunąć? Na razie nie. No dobra. Mm, cupcake. Cupcake'i są ok. Nie jestem fanem babeczek. Po prostu. Co to w ogóle jest? Jakiś kuźwa ciasto kipula creeperów. O, kolejne. <gasps> Pistacjowe. Ej, pistacjowego nigdy nie jadłem, szczerze. Chyba. Może dodajmy jeszcze. Nie pamiętam, czy jadłem. E, dobra. Może zróbmy tak. I tak. Po prostu. Czemu to się tak zaznaczyło śmiesznie? <laughs> Co jest? Dobra. Devil Food Cake. Brzmi jak ten lawa coś tam, ale dobra. Devil Food Cake od razu wyszło. Jak pisałem tylko devil. Mm. Przepraszam, <clears throat> przepraszam, walnąłem mikrofon. Nie chciałem. E, Okej. Jak to działa? Przepis na Devil Food... Okej. Bo to jest przepis, ale jakiś smak? Diabelskie ciasto czekoladowe. To relatywnie mocno ciasto... O, tak to wygląda. Diabelskie babeczki. What the fuck? Co? Aha, czyli to jest po prostu babeczki czekoladowe. Okej, ale moment. Serio? I to tyle po prostu? Może wejdę na inną tą. Co jest w tym takiego diabelskiego? Wszystko po kolei. Jest diabelnie proste do wykonania. Okej, to ma... To, to już... To już mi więcej mówi niż po prostu devil cake, że ciasto czekoladowe, ale ma taką nazwę. I czemu ma taką nazwę? No to już wiem, czemu ma taką nazwę. Dziękuję. Yy, choć nie ma w sobie czekolady? Co? Jak nie ma? O co chodzi? Ma diabelskie du- A, ma diabelnie dużo kakao, dzięki czemu jest mocno czekoladowe. I, diabel- i diabelsko ciemne i wilgotne. Smakuje dia- diabelnie dobrze. Jest bardzo... No okej. I takie coś. No to takie coś, taki devil food cake. Mm, smaczne. A to co to jest? Oldest chocolate cake. Najstarsze ciasto czekoladowe? Nie wiem, dajmy, że nie jadłem. <laughs> Pamiętam, czy jadłem. W ogóle nie wiem, co to jest. German chocolate cake. Nie pamiętam, czy jadłem, ale wygląda dorąbanie. Honey cake. Yy... Miodownik dla mnie to jest błogo błogosławieństwo, uwielbiam.
To kojarzę, ale nie pamiętam, czy jadłem. Ice cream cake. Nie jadłem. Chociaż, nie, czekaj. Nie no, jadłem. Jadłem w sumie chyba. Nie, nie, pa nie pamiętam, kurde. Ale na pe- w sensie pamiętam, że coś takiego chyba jadłem, ale nie jestem pewien, czy to nie jadłem coś podobnego. Nie, że wiecie, o co chodzi, że nie dosłownie, że jadłem dosłownie bezpośrednio ten ciasto lodowe lodami, tylko że jadłem e, coś podobnego, coś, co wygląda podobnie, nie? Więc no. Mm. Pancakes! Błogosławieństwo, to kocham pancake'i. Nie wiem, czemu to jest jako ciasto w sumie, ale... Tego nie widzę, co to jest. Więc dam, że nie pamiętam. Tego nie jadłem, pierwszy raz to widzę. To... To też jest błogosławieństwo, też uwielbiam takie te, te. Te takie... To się nazywa... Też coś w stylu cytrynówki? Tylko że to jest jakby takie ciasto drożdżowe, ale zrobione lemon, ten, to takie... Nie, nie pamiętam, że może, może znajdę, wpiszę lemon cake. Już, zobaczmy. No, takie, o. Jakoś to się nazywało. E, P L, <laughs> nie wiem. E, klasyczne angielskie ciasto. O, ciasto cytrynowe, no właśnie. Tego <laughs> słowa szukałem. Ciasto cytrynowe. Jest, mua, miodzio. E, czy to jest... E, bardzo dobre. Albo nawet sma- smaczne. To jest ten, to się jakoś nazywało po polsku. I nie makowiec. Brakuje mi tu w sumie makowca. Makowiec to też jest błogosławieństwo. Um, to się jakoś nazywało, ale nie pamiętam jak. Dobra, co to jest? Milli Crips Cake? Coś takiego? Matcha! To jest z maczy! Walić potwierdzacz. Nie no, co jest? Wow, dobra. Wygląda ciekawie, naprawdę. Takie wielowarstwowe, ale nie jadłem nigdy. Opera cake. What? O! Wiecie, kawowe. Ja, ja kawosz, lisu kawosz jestem. No jakby, no, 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 no wiecie, no. Cokolwiek, co jest kawowe, ja, ja to mua, uwielbiam, kocham, ubóstwiam i w ogóle wszystko. Mua, pistachio foncé. E, wracając. Wracając, wracając. W smaku bardzo czekoladowo-kawowe. Jeśli nie jesteście fanami gorzkiej czekolady, od razu sobie darujcie. Gorzka czekolada jest super, odczepcie się, hejterzy. Yy, podstawową Przekład... Przekład... Podstawą przekładańca, przepraszam, no tak, bo przekładańce to są takie ciasta warstwowe chyba, czy jakoś tak? Jest delikatny biszkopt migdałowy. Ah! Który po prostu rozpo... Ah, dobra. Już więcej nie czytam, bo sobie smaka robię. Błogosławieństwo. Eee, orange cake. Bardzo dobre. Pineapple nie jadłem, szczerze. Nie jadłem. Poke cake. Kojarzę coś, ale nie pamiętam, czy jadłem. Nie wiem, nie, nie wiem, pierwszy raz widzę. Jakby te napisy były bardziej czytelne. Czekaj, jeszcze zrobię... Nie mogę się rozczytać. To zrobię tak. Cyk, cyk. Żurawinowe jakieś, to też nie wiem. My tych wszystkich już resztę dam, że nie mogę się rozczytać, bo naprawdę tutaj są jeszcze, sami widzicie, tu są jeszcze takie w miarę o, chocolate lava cake, a to ledwo widać. A ja tak na czuja to, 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 to wam nie powiem. No dobra. Także to tyle, to jest cała e, tier lista, ja wam e, sobie, ja ją sobie e, pobiorę. I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on się spodobał i że, no kurde, ale, o, dziękuję. E, I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że słyszymy oraz widzimy się w następnych. To było na tyle. Na razie. No i cześć.